Bezpieczeństwo ruchu drogowego stanowi istotny element działań Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Rudniku nad Sanem. Dlatego placówka ta wzięła udział w programie Razem bezpieczniej na terenie powiatu niżańskiego etap czwarty. dwudziestego trzeciego listopada bieżącego roku czterdziestu wychowanków oraz dziewięciu nauczycieli mogło wziąć udział w szkoleniu, które zorganizował Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu. Celem spotkania było przedstawienie uczniom w bardzo przystępny dla nich sposób podstawowych zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym, zarówno w charakterze pieszego, rowerzysty, jak i pasażera. Instruktor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego przygotował dla uczniów ciekawy wykład przeplatany fragmentami filmów, które pokazywały niebezpieczne sytuacje na jezdni, chodniku, a przede wszystkim przejściu dla pieszych.
Łatwo zginąć na drodze. Wasz rówieśnik. Zobaczcie, wasz rówieśnik. Jadę sobie samochodem, pę, z podporządkowanej poprzek. Tego nigdy nie róbcie. Po przejściach przechodzimy, nie przejeżdżamy. Zobaczcie. Między samochodami się przyciskają często rowerzyści. Zawadzi kierownicą lusterko, jest problem.
W dalszej części zostały przypomniane ogólne zasady udzielania pierwszej pomocy, a następnie uczniowie mogli zadawać pytania związane z bezpieczeństwem i zachowaniem na drogach. W drugiej części uczestnicy spotkania zwiedzili ośrodek ruchu drogowego, a także dowiedzieli się, w jaki sposób można uzyskać prawo jazdy. Po części teoretycznej nastąpiła część praktyczna, podczas której uczniowie mogli sprawdzić swoją wiedzę i umiejętności przy realizacji zadań w edukacyjnym miasteczku drogowym. Pod opieką kierownika Wydziału Szkoleń Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu, pana Dawida Uzara, rozpoznawali znaki drogowe i odpowiednio stosowali je podczas poruszania się po drodze edukacyjnej. Bardziej odważni wychowankowie mogli przez chwilę poczuć się jak prawdziwi kierowcy. Pod okiem egzaminatora, pana Romana Szaro, mogli dowiedzieć się, do czego służy sprzęgło, poznać obsługę skrzyni biegów i po wstępnym przeszkoleniu poprowadzić samochód po ścieżkach drogowego miasteczka.
Powodzeniem cieszył się także policyjny radiowóz, gdzie uczniowie mogli poczuć się zarówno jak policjanci, jak i osoby aresztowane. Specjalista zespołu do spraw profilaktyki społecznej Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu, starszy aspirant Stanisław Ciba oraz starszy sierżant pani Małgorzata Cywińska cierpliwie odpowiadali na wszystkie pytania.
Stop! Uwaga. Ale nikt nikogo nie może co robić? Bić. Nikt nikogo nie może co robić? Śmiać się, poniżać i wyzywać. Proszę, piątka, e, żółwik, abeczka, paróweczka i pistolecik.
To była pouczająca zabawa, bo podczas niej policjanci cały czas przypominali o zasadach bezpieczeństwa dotyczących codziennych zachowań zarówno na drodze, jak i względem innych osób na co dzień. Mamy nadzieję, że uczniowie nie zapomną o podstawowych zasadach ruchu drogowego.